Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj na koniec miesiąca miks zdrapek po piątaku na łączną kwotę 85 zł. Nie wiem, czy są to wszystkie, wydaje mi się, że nie, bo nie mam na przykład ekstra linii i pewnie jeszcze jakichś innych nie ma, ale wzięłam wszystkie, które były akurat u mnie w kolekturze. Zobaczymy, jak zakończymy miesiąc, czy na plusie, czy na minusie, się okaże. Pieniędzy jak lodu. Mamy diamenty do odnalezienia i liczby 35, 14, 45 i 33. 36, 18, 43, 28, 17, 29, 24, 21, 42 i 41, czyli nic. Nie pamiętam, gdzie są tutaj. Znalazłam G, G co? GK, czyli pusto. Neonowe 7. Siódemki albo spadająca gwiazdka. A tutaj ta warstwa już jest taka tępa i się nie mogę do niej dostać. 3, 4, 8, 6. Nie, jednak może tą drugą stroną. 6, trójka, ósemka, 9, 5 i 4. Ani siódemek, ani gwiazdek. Lawendowe 9. Szukamy dziewiąteczek tym razem. 2. O, tutaj siódemka jest. 6, 6, 3, 2, 4, 5, 5 i 8 i nie ma. A skier 3 takie same. Tutaj nie. Tutaj też nie. Tu też nie ma. Mamy 3 piłeczki, czyli coś będzie. Tu są dwa sejfy. Mamy 3 sowy, czyli dyszka na pewno. I ostatnia gra nie ma. 3 piłki dają piątkę i sowy piątkę. 10 zł jest.
Dobrze, teraz pisanka. I tutaj też trzy symbole muszą być. A i tu jest bonus. W bonusie motylek. Mamy kwiatek, drzewko, cukierek, marchewkę, jabłko, koniczynę, jabłko, drugie jabłko i baranek. Zajączek, kwiatek, dzwonek, koniczyna i tutaj cukieras i mazurek, a w bonusie jest korona, czyli też nic nie ma. Gdzie są literki kontrolne? Tutaj znalazłam JG, pusto. Kolejna rajska kasa. Tutaj mamy palmy albo pliki. Awokado, wiśnie, biedronka, ananas, cytryna, balsam. Mamy palmę, mamy trafienie. Plecak, kwiatek i chmurki, a pod palmą zwrot CC. Lucky Day. Tutaj jest koniczynka. No i liczby. Mamy tak 42, 55, 46 i 13, 35, 33, 14, 48, 52, 28, 26, 45, 58 i 36, czyli nic. Nie wiem, H, HN nie ma. Przypływ kasy. Tutaj 23, 21, 24 i 18, albo muszelka. 31, 26, 2, 25, 22, 34, 19, 32, 17 i 7 pusto. No, na razie tak sobie średnio powiem. Green Money, tutaj mamy sakiewki jako symbol, a liczby to 27, 29, 8 i 23.
24, 21, 3, 34, 28, 16, 14, 11, 35, 4, 30, 6, 36, 26 i ostatnie 22 i znowu pusto. Plajster miodu, w bonusie pszczółka, a tutaj trzy takie same. Skrzynia, ul, bukiet, drzewko, złoto, tęcza, moneta, skrzynia, ul, plaster, koniczyna, korona, drugi plaster, drzewko i jest wygrana. Są trzy plastry. Dalej podkowa, moneta, bank, druga podkowa i sejf, gwiazda, tęcza, złoto, bank, ul, bonusie jest cytryna, a tutaj plastry dają też niestety tylko zwrot. Więc nic więcej nie chce być. Znalazłam jakieś jedne o, nie chce mi się dalej szukać, ale piątka, tylko piątka. Ekstra pensja. I tu wygrywa 31, 2, 17 i 1. Jest. I już coś odkryłam, że jest z zerem. 26, 18, 31. Mamy drugie trafienie. 11. Mamy trzecie trafienie. 13. Ekstra pensja. 27 i 15. Tu mamy 20, 10 i mamy w końcu perełkę jakąś. 50 zł w ekstra pensji. No to już będzie lepszy wynik. Lepszy wynik. 5 dyszek ekstra pensja. Dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze żeby parę zwrocików chociaż wpadło, to będzie super. Premia moja pechowa. Dwa symbole chociaż. Śliwka, złoto, arbuz. Tu mamy kier, biedronkę, 7. Worek, pik, kwiat. Winogrono, moneta, trefl. Śliwka, arbuz, pik.
Podkowa trefl 7, moneta, winogrono i karo. No ta zdrapka się nie zmieni. Niestety. Jak była pechowa, tak jest nadal pechowa. Czas na premię. Portfele jako symbol wygrywający. I tu mamy 32, 29, 24 i 19. 3, 9. Jest trafienie 32. Dalej 23, 18, 30, 14, 27, 28 i 34. A tutaj zwrot. No ale dobrze, powoli, powoli i może do celu dojdziemy. Elektryzujący też. W bonusie żarówka, w bonusie są wiśnie, a wygrywa tak trójeczka, 42, 18 i 43. 26, 16, 39, 28, 19, 30, 7, 4, 12 i 41, czyli nic. Owocowe 8, czyli ta ostatnia jakby premiera zdrapki. Szukamy ósemek. Może dzisiaj się pojawi jakaś. 5, 2, 3, 7, 3, 2, 4, 5, 4 i 6. No nie. Nie chcę być. Nie wiem, gdzie tutaj są kontrolne R, E. Pusto. Ostatnie dwie zdrapki. Mamy kierunek kasa. Kierunek kasa i szukamy tak 13, 26, 36 i 17 albo pliku 11, 13 jest, 25 obok, 35 też z boku, 21, 4, 19, 27, 18 i 16. No dużo tych oboków, ale 13 się trafiła i tutaj zwrot. Ale lepszy zwrot niż pustak.
Dobra, i ostatnia krzyżówka. Tutaj mamy tak, jeden wyraz raptem. W bonusie brakuje nam A. Czasem się trafia to A. I chyba 4 literki do końca, więc sprawdzamy. No, mamy A, mamy kompas. Mamy kompas, będzie bonus. Zobaczymy, co dalej. Czy jeszcze coś? Jakieś wyrazy? Tu chyba wszystkie. Kalarepa. Dobra, ale bonus jest, więc piątka na pewno. Zobaczymy, czy jeszcze jakieś wyrazy. W, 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 W. Tu mamy. Dobra, przedostatnie V, a ostatnie I. No to tutaj już nic więcej. Nic więcej nie ma. Dobra, a ta strona? Mamy wyraz, ale to jest pierwszy wyraz i chyba jedyny. No dobra, sprawdzamy ten bonus. W bonusie 5. W bonusie 5, ale tak podliczę, to chyba nie będzie najgorzej w sumie. 85 wkład był. Tu mamy 50, 60, 65, 70, 75, 80, 85. Wychodzi na to, że jest na 0. Nic nie straciłam, nic więcej nie zyskałam. Podrapane jest, wygrana na 0, więc zwróciło się. No dobra, kochani, dzięki serdeczne za dzisiaj. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Widzimy się już niedługo w następnym filmiku na kanale. Buziaczki, pozdrawiam, pa pa.